No i ulepszamy na trzeci level rafinerię. Ok, ostatnia fala. Może go z tyłu, niech sobie tutaj stoi. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Last Day on Earth. Yy, dobra, dzisiaj odwiedzimy sobie fabrykę. Ulepszymy rafinerię na poziom trzeci, no i trochę tych fal porobimy. Yy, tylko wezmę wszystko, żeby już nie wracać. Ale znając mnie, to czegoś zapomnę, bo będę chciał te nowe działka postawić. Yy, no ale to zaraz, za chwileczkę przejdziemy do tego. Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie A K. I tak. I chyba wszystko. Pierw odwiedzimy fabrykę. No i dobra, wyczyścimy tutaj wszystko. E, muszę, na pewno, żeby ulepszyć na trzeci poziom rafinerię, muszę te cewki pozbierać. Ale to zaraz znajdziemy. O, grubas. O, bo potrzebuję pięćdziesiąt sztuk chyba desek dębowych, żeby ukończyć latarnię, żeby ją naprawić. I chyba czterdzieści worków, może już mniej, cementu. Także fajnie. Jak uda się szybko właśnie naprawić tą latarnię. Zawsze to będzie nowa strefa, nowa lokacja do odwiedzin. Pasek potrzebny. Bezpieczniki, dobra. No i lepiej to wszystko wyczyścić na spokojnie. I zaraz tutaj porobimy to.
Mhm, dobra. Czekajcie, teraz trzeba tego grubasa. Tu mamy do przeszukania. O, tym razem nie mam tutaj. Nie mam tutaj tej skrzyni, gdzie ta para leciała i zabierała nam życie. Trzeba było zakręcić tutaj właśnie. Teraz musimy coś z bezpiecznikami. O i dobra, mamy tłoki, mamy pasek, bezpieczniki i tą cewkę. Właśnie mi jej brakuje do ulepszenia rafinerii. Fajnie, że tutaj różne opcje są. Wcześniej musi-, musieliśmy zakręcić, żeby ta para nie leciała. Teraz musimy tych bezpieczników tam użyć. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, weźmy tak teraz, zróbmy. Proszę na dół. Okej, pięknie. Fajnie, że granaty możemy zdobyć sobie praktycznie zawsze. Teraz idziemy tam, bezpieczniki włożymy. A jeszcze tutaj możemy otworzyć. O, mamy zombiaka. E, I co? Mamy kolejne cewki, bezpieczniki. Super. No i mamy paliwko właśnie. Jak te nowe działka będę stawiał, to i generator możemy postawić, który prawdopodobnie, z tego co dowiedziałem się, zwiększa szybkość tych działek właśnie. Może i wszystkich, ale chyba tych z trzeciego levelu. Zaraz zobaczymy. Ogólnie fajne są te działka nowe. One podpalają. Zaraz porobimy sobie kilka takich fal. Szkoda, że zmienili. To, kto wbił już sezon, chodzi sezon, kto wbił już tutaj wszystkie levele, to, to fajnie. Bo teraz zmienili, że za sto robimy pierwszą falę, drugą robimy za dwieście, trzecią za czterysta. Tak samo jest jak było w tamtym sezonie. Szkoda, że to zmienili, bo bardzo szybko się wbijało. Może i dlatego, że za bardzo i dlatego zmienili. Okej, tu mamy jeszcze... Nie, nie mamy, dobra. Chyba wszystko już tutaj przeszukałem.
Tutaj? Tutaj nic. O, jest też do przeszukania. Nigdy nie było. Fajnie, że to zmieniają, ale trzeba wszędzie zajrzeć. Kurczę, super. Będzie za co działka stawiać. Zaraz się pobawimy. Okej. Ale powiem wam, że to jest super. Już chyba piątą czy szóstą niebieską kartę y, trafiłem u Horacego. Granaty, M K. Super. Cement też zawsze biorę, no bo do naprawy latarni zawsze to szybciej mi się udaje naprawić. Jeszcze troszkę. O, grubas jeszcze. Nie zdążysz? <laughs> Za gruby jesteś. Yy, Okej. To spadamy stąd, lecimy do wykopaliska Echo. Tu ok, tu ok, wszystko ok. <laughs> Lecimy. Tutaj sobie schowajmy wszystko, granat tylko wezmę, bo na co innego się przyda. I ok, a czekajcie, weźmy tu cewkę. No i ulepszamy na trzeci level rafinerię. Ok, na czwarty mamy coś takiego. Wszystko to samo, tylko tu mamy jakąś nową część Electric Motor. Eee, ok, wiadomo, tu będziemy mogli znaleźć w fabryce, ale jeszcze nie teraz. Tak mi się wydaje, że w fabryce, chyba że jakieś miejsce nowe dodadzą, ale wątpię. No i dobra, i zobaczcie teraz, jak to wygląda. Hmm. Tu mamy takie działka, zobaczcie. One podpalają. Już możemy szesnaście obiektów postawić. Na ostatnim poziomie będziemy mogli dwadzieścia. I teraz zróbmy tak. Troszkę tutaj poprzemieniamy. Mam taki pomysł fajny na to. Yy, tak. Czekajcie, na dwa działka mi to starczy. Dobra, generatora na razie nie będę stawiał. Chyba że... Albo dobra. Wezmę sobie auto na fabrykę i ta cewka powinna mi wypaść, bo chcę sprawdzić z generatorem i bez. Czy jest jakaś różnica. E, dobra. I mam taki pomysł, żeby zrobić tak.
Mm, mm, mm. Że, bo te, te działka są dużo, dużo wolniejsze, więc żeby one były za, z tyłu za tymi, y, za tymi innymi działkami, które są, które szybciej strzelają. Więc zrobimy tak. O. Te weźmiemy może tutaj. Tylko z tyłu też musi coś być. Dobra, czekajcie. Weźmy tak. O, i tutaj mają być na przodzie te. Jeszcze mam dwa. Dobra, będziemy mogli jeszcze coś postawić. Fajny sezon, powiem wam. Tylko szkoda, że zmienili teraz, bo będzie mi ciężej bić sześćdziesiąty level. Ale na tym się nie skupiam, powiem wam. Bo ja dużo mam, dużo tych rzeczy zdobywam właśnie za tą wymianę broni, karty. No i także nie jest najgorzej. Dobra. Weźmiemy sobie tak, tak. Pomożemy, żeby nie było za dużo szkód. I tak, co my tu mamy? Tu już nic nie mamy. Ok. Co ja mogę tu jeszcze postawić? Ile mogę? Jeszcze sześć. sześć. No to tak, zróbmy tak. Tak. Działka tu są. Jeszcze by się przydało dwa działka. Mogę jeszcze cztery. Trzy, cztery obiekty. Z tyłu też muszę obronić, bo będą parasajty pewnie wychodzić. O. Z przodu chyba już nie będę. Dobra, zróbmy tak. Tak. I, i jest jakiś esens, żeby może przy działku bardziej mi się przyda. Dobra. Na razie zobaczmy tak. O. Zróbmy pierwszą falę. No i zobaczmy, jak te działka, czy te działka zdadzą egzamin. Bierzemy easy. No i patrzymy. Mi się wydaje, że tak, dobrze te działka, bo one będą dalej, bo one są dalej i one w ogóle wolniejsze dużo są. Zobaczcie. O. Dobra, ale pomóżmy tutaj, bo te fale już tutaj są. Wydaje mi się, że jakieś lepsze, silniejsze. <laughs> Dobra, tam mi już rozwalili. No ale tu już nie ma żartów, trzeba pomagać.
Okej, ostatnia fala. Ajajaj, trzeba uważać. Rozwalili mi coś? E, działka wszystkie. Okej. Mm, dobra, spróbuję wydropić cewkę i postawimy ten gen-, generator. czterdziesty piąty prawie. Nie jest najgorzej, jak jeszcze zostało ile? piętnaście dni, sporo. E, dobra, idę spróbuję wydropić cewkę. A może byśmy tutaj sobie coś wzięli? Ale to też szkoda. Ile ja mam tych? sześćset czterdzieści pięć. Hmm. Ok, zobaczmy. Auto. Dobra, jest. No i dobra, postawmy generator. A, czekajcie, muszę tutaj wziąć. Hmm. Może go z tyłu. Niech sobie tutaj stoi. E, I teraz tak. Hmm. Dobra. Jednak, jednak to postawimy jeszcze. Chciałem te słabsze, bo troszkę idzie na tego, na to materiałów. Ale dobra. Zawsze coś odzy-, odzyskamy, jak nam zniszczą. I co? I lecimy. E, biorę łatwy, bo średni no nie ma sensu, będą, będą większe szkody, a już na łatwym widzieliście, ile ich jest. No i jak te działka? Jest to zauważalne? Podpalajcie, podpalajcie. No jakaś tam różnica może jest, ale to jest... nie jest jakaś wielka. Troszkę szybciej się tak poruszają, zobaczcie. No ale ten generator, myślę, mi się wydaje, że będzie stał, nie będę go rozwalać, dlatego najlepiej go z tyłu postawić. <laughs> Dobra, bronie palne. O, ten co jest, zobaczcie. Z laboratorium. On zaraża. Rozwalcie go. Dziada. Opluł mnie. Dobra, jedno działko, drugie zniszczyli. I to na łatwym. No i mi cały A K poszedł. No, wydaje mi się, że im dalej, to im już ciężej jest. Tutaj będzie jeszcze lepiej. Dobra, generator stoi, niech sobie stoi. Ciekawe, jakbyśmy drugi postawili, to jeszcze chyba lepiej by było. <laughs> Okej. Kolejny poziom. Mamy skrzyneczkę. Ja i tak już jestem zadowolony, bo udało mi się trafić to, co chciałem ze skrzyni. Zobaczcie, no jeszcze plecak. Jak trafię, to będzie spoko. Będzie pasował właśnie do tego stroju. Ale zobaczmy. Granatnik. Przyda się na posterunek policji. Yy, także do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!